Rafał Dutkiewicz.
Rzeczywiście, jeśli patrzy się na Wrocław, na centrum Wrocławia, jest pięknie. Widać, jak wielu ludzi w tym mieście jest trudno żyć. Jak bardzo różni się to otoczenie z centrum od tego otoczenia tylko troszkę dalej. Mamy fasadę piękną i cenną, chcę to podkreślić, fasadę i mamy tyły. Tyły, które są już dużo, dużo gorsze. Nieporównanie gorsze. Tu niektórzy odwołują się do sondaży. Mówią, z panem Dutkiewiczem nie da się wygrać. Nie ma, nie da się, proszę państwa. Wszystko się da.
The Great Dictator by Charlie Chaplin.
Dyktator Charlie'ego Chaplina.
It is one of the world's most famous short films, which illustrates in just ten minutes his wish that one day the entire world be held in the great Führer's wise and gentle hands.
Jeden z najsłynniejszych na świecie krótkich filmów. Film, który w zaledwie dziesięć minut ilustruje jego marzenie, by cały świat znalazł się w mądrych i delikatnych rękach wielkiego Führera.